Nazywam się Karolina Jagodzińska-Szynkura, jestem uczestniczką drugiej edycji Akademii Liderów i Liderek ESG, programu organizowanego przez Fundację imienia Lesława Pagi. Dla mnie uczestnictwo w tym programie, oprócz niewątpliwego wartości takich merytorycznych, jest przede wszystkim możliwością budowania networkingu z uczestnikami, którzy są ekspertami już w dziedzinie ESG. A każde spotkanie, każda wymiana myśli, każdy przykład, o którym tutaj rozmawiamy, jest dla mnie niesamowitą inspiracją. Myślę też, że bardzo ważnym elementem jest takie wzajemne wspieranie się w rozwoju osobistym i zawodowym i dzielenie się wiedzą.